Mistrzostwa Polski możemy gratulować, ale nie w takich okolicznościach pewnie wszyscy się spodziewali, że te medale zostaną wręczone.
No, tego się na pewno nikt nie spodziewał. Dziękujemy za gratulacje, bo jednak przez cały sezon zasłużyliśmy na to, żeby jeśli się to tak skończyło, jeśli to tak się miało skończyć, jak się skończyło, to uważam, że w przeciągu całego sezonu my zasłużyliśmy na to, żeby nam przyznać to pierwsze miejsce. Przyznać, no bo trudno powiedzieć, że wygraliśmy to, bo nie skończyliśmy tego sezonu, ale w pewnym sensie też się z tego cieszymy, znaczy nie w pewnym sensie, cieszymy się z tego, ale brakuje tej radości takiej pełnej, tak? Tej radości po tej ostatniej syrenie ostatniego meczu i to jest taka radość bez euforii. O.
To jest wielka szkoda, bo to był chyba jeden z najbardziej ciekawych sezonów w ostatnim czasie i wiele się działo i wiele mogło się jeszcze wydarzyć, bo te pary półfinałowe zapowiadały nieprawdopodobne emocje. Tymczasem pokazuje to rzeczywiście fakt, że warto budować drużynę na cały sezon, a nie tylko na 2-3 miesiące.
Mam nadzieję, że taka sytuacja się już nigdy nie powtórzy, ale to też jest jak gdyby, nie wiem, czy przestroga, czy też potwierdzenie tego, że opłaca się jednak budować ten zespół, ten klub nie na ostatnie 2-3 miesiące, ale systematycznie, żeby ta drużyna, ten zespół się tworzył i żeby cały czas było to stabilne, tak? I my tę stabilność mamy od kilku sezonów. Pracujemy na te sukcesy nie z roku na rok, czy z miesiąca na miesiąc, czy tak ad hoc, tylko jesteśmy stabilni i stabilność też daje nam te wyniki.
Nie będę pytał, czy to była słuszna decyzja, jeżeli chodzi o rozdysponowanie poszczególnych miejsc, bo niewdzięcznie wam się wypowiadać, ale czy to była dobra decyzja, żeby ten sezon w takim momencie zakończyć?
Że biorąc pod uwagę nie tylko decyzje, które podjęły władze naszej ligi, ale też decyzje, które podjęły ligi niemieckie, austriackie, słowackie, to wydaje mi się, że innej decyzji nie można było podjąć, tak? To w tym momencie nie ma idealnej decyzji, ale myślę, że to była i tak najlepsza z możliwych, bo jeszcze wcześniej, gdzie były takie dywagacje, czy zagrać bez publiczności, czy dokończyć ten sezon bez publiczności. Ja od razu mówię, że granie bez publiczności play-offu to nie ma sensu, to nie będzie emocji, te emocje z trybun nie będą się przenosić na tą taflę, bo to zawsze się wszystko jak gdyby ze sobą koreluje i Czesi spróbowali zagrać tę rundę wstępną play-offu bez publiczności, ale ci zawodnicy, trenerzy, menadżerowie klubów mówi, że to po prostu nie ma sensu, to lepiej to przerwać i nie dokończyć tego sezonu, niż grać w taki sposób.
Teraz towarzyszy nam swego rodzaju niepewność, a na pewno towarzyszy nam niepewność, bo nie wiemy, co będzie się działo dalej, nie wiemy, co z Mistrzostwami Świata. To burzy Cały projekt przygotowań nie tylko reprezentantów Polski, ale klubów także, no bo przecież ten sezon kiedyś też się ma rozpocząć, no i wy tak naprawdę musicie odesłać obcokrajowców, bo tutaj względy bezpieczeństwa biorą górę i te zamykane granice też powodują pewne ruchy. No a 2-3 miesiące i powinniście wrócić znowu do ćwiczeń.
Generalnie planowaliśmy, że zrobimy takie prawdziwe roztrenowanie, tak? Bo te organizmy, te mentalne przygotowanie było na to, że my dzisiaj gramy, jutro gramy i dobrze by było, żeby te organizmy spokojnie wyciszyć i to by była idealna sytuacja, że teraz te tydzień, 2 tygodnie jeszcze chłopcy by potrenowali, ale z tego, co się teraz dzieje, to już wiemy, że Amerykanie zamykają granice, także nasi chłopcy też chcą jak najszybciej się wydostać z kraju i wrócić do ojczyzny. Chłopcy zza wschodniej granicy, no tak samo, oni też już chcą odjechać, także prawdopodobnie te roztrenowanie już zrobimy indywidualnie.
To jest takie historyczne Mistrzostwo Polski.
No historycznie, no przejdzie to na pewno do historii, tak? No niedokończony sezon, mistrz zdobyty, piąty raz, trzeci raz z rzędu. Tak jak mówię, no z jednej strony się cieszymy, bo mimo wszystko zapracowaliśmy na to tym sezonem, a z drugiej strony brak takiej żal trochę tego, że nie jest to do końca i tak potwierdzone tym ostatnim meczem.
Mike, what do you think about this situation?
Co sądzisz o tej sytuacji?
Never seen anything like it in my life.
Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Musimy robić wszystko, żeby zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa.
I guess they're doing everything they need to prevent the disease from spreading, and I get to go home now because of this.
Z tego powodu wracam też do domu. W tej sytuacji nie czujemy się jak mistrzowie, ale zrobiliśmy kawał dobrej roboty w sezonie regularnym.
I have one day, and it's a weird situation. Doesn't feel like we're champions, but we did the work in the regular season, so it feels good to get the result we did.
Jesteś mistrzem, ale jesteś zadowolony?
Yeah, are you a champion, but are you happy?
I mean, as a player, you feel like you did all you could.
Jako zawodnik tak, jeśli masz zespół, który wygrał pierwszą rundę, wygrał ćwierćfinały, ale najistotniejsze jest zdrowie, o które musimy dbać.
You got your team to playoffs, you got first place, you won the first round, so now it's not really in our hands, so it's more about just being healthy and taking care of yourself.
Naprawdę hokej teraz nie jest najważniejszy.
I think hockey's not that important right now.
It's very difficult situation for you, for Johnny, for Alex, because the border will be closed.
To bardzo trudna sytuacja, szczególnie dla ciebie, dla Johnny'ego Murraya, dla Aleksa Szczechury. Stany Zjednoczone zamykają przecież granice.
I found out last night at 2 in the morning, Trump closed the border, so I had today to get home, and I'm going home right now, and hopefully we make it.
Znalazłem ostatni lot, jutro rano wracamy do domu. Mam nadzieję, że tam dotrzemy.
<laughs>
Mistrzostwo Polski zdobyte, Mistrzostwo Polski wywalczone, czy Mistrzostwo Polski przyznane?
Ciężkie pytanie. No wydaje mi się, że z perspektywy zawodnika my zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, tak? Tu żadne decyzje nie należały do nas. Te decyzje były odgórnie przyznane, więc wydaje mi się, że wygraliśmy tego mistrza sezonem zasadniczym. No niestety Chyba nikomu nie było na rękę taki przebieg zdarzeń, że te play-offy się nie odbywają, bo wydaje mi się, że każdy miał ambicje na to, żeby grać, każdy chciał to zakończyć sportowo. No niestety, tak jak powiedziałem, to nie od nas już zależało, to już były decyzje odgórne, więc też nie można mówić, że gdzieś przyznany. Wydaje mi się, że wywalczyliśmy to sobie sezonem zasadniczym. Playoff, no niestety chyba jest to wielka porażka dla całej ligi, dla wszystkich kibiców, dla zawodników, dla polskiego hokeja. Niestety to nie było zależne od całego środowiska, tylko odgórnie.
Z jednej strony pamiętam te materiały po poprzednich Mistrzostwach Polski, kiedy tutaj wrzały trybuny, kiedy była wielka radość, wznoszenie pucharów i świętowanie, zdjęcia, autografy i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej można było grać, ale w takiej atmosferze to chyba nie miało sensu.
No, wydaje mi się, że tutaj kluby chyba podjęły takie decyzje, że to nie ma sensu. No na pewno, tak jak powiedziałeś, te zeszłe, poprzednie dwa mistrzostwa smakowały zupełnie inaczej. No, to była ta kwintesencja playoffów, kwintesencja całego sezonu, gdzie zmęczeni z kilkoma urazami wygrywasz, to wiadomo, że to smakuje o wiele, o wiele lepiej. Teraz no jest jakiś niedosyt oczywiście, ale no, tak jak mówię, no nic od nas to nie zależało. Kluby podjęły taką decyzję w porozumieniu ze związkiem wczoraj rano, a minęły 24 godziny i widzimy, co się dzieje na świecie, ile już lig zaczyna się zamykać, że już nawet te najpotężniejsze ligi KHL, NHL już najprawdopodobniej będą również zamknięte, więc jak jeszcze 24 godziny temu ktoś mógł polemizować z tą decyzją, tak wydaje mi się, że po tych 24 godzinach już raczej nie ma argumentów za tym, że powinniśmy grać, a co będzie za kolejne 24 godziny też nie wiemy, więc wydaje mi się, że sport jest ważny, ale chyba zdrowie jest najważniejsze, czy to kibiców, czy to działaczy, czy to trenerów, czy zawodników. No, taki czas nadszedł, no, musimy to przeczekać, wydaje mi się, i w następnym sezonie wtedy może docenimy ten następny sezon, już od zasadniczego będą pełne trybuny na każdym lodowisku.
No i nie ma co ukrywać, że tutaj nie tylko względy bezpieczeństwa zadziałały, ale taki zwykły ludzki strach, bo wszyscy z was też mają kontakt przecież z innymi ludźmi i to nie jest tak, że moglibyście grać sobie przy pustych trybunach we własnym sosie, nazywając to brzydko, ale no każdy z was ma rodzinę, każdy z was ma znajomych, każdy z was gdzieś bywa.
Zgadza się, no tym bardziej szatnia hokejowa jest dosyć specyficznym miejscem. Tam jak wchodzi jakaś bakteria albo wirus do szatni, czy to grypa, czy coś takiego, to automatycznie 80% szatni to łapie. No niestety kontakt z bidonami, ręczniki, jakieś wszystko. Nie ma tam takiego sterylnego pomieszczenia jak na pewno gdzie indziej, więc wydaje mi się, że decyzja podjęta chyba taka racjonalna.